Hej, to ja i witam Was dzisiaj w filmiku, w którym będę odpakowywać paczkę z Avonu. Tą paczkę zamówiłyśmy u koleżanki mamy, panią, pani Bogusi, którą pozdrawiam, yy, półtora tygodnia temu, ale niestety w związku z sytuacją, jaka jest teraz, którą wszyscy wiemy, wiemy wszyscy, o jaką chodzi, wszyscy o jaką chodzi, no to właśnie mm, musiałem przeczekać półtora tygodnia, ale dzisiaj przyszło. Mamy właśnie mm, to zamówienie z tego katalogu, na którym na okładce są takie designerskie, reklama designerskich perfumów o zapachu patchouli, Patchouli Indulgence, Magnolia et Fleur i Iris Fetish. To jest właśnie takie francuskie chyba. Czy kto je stworzył? Bo na początku akurat są. Um, i, irysowy stworzyła Emily Copperman. Copperman, nie wiem jak to się czyta, ale Emily Copperman, to bardziej po polsku. To Maurice Roucel, to chyba Francuz. On stworzył o zapachu magnolii, o zapachu paczuli, nie wiem co to jest paczula, moja przyjaciółka Nina wie. To Aleksandra Carlin. Nie wiem, Carlin. To wszystko czytam po angielsku, a po francusku, ale Aleksandra Carlin. Jakie to są zapachy? I właśnie na początku chciałam jeszcze zareklamować coś ważnego, ponieważ ostatnio założyłam bloga o nazwie Wiktoria Elza. Jak samo imię wskazuje, drugie imię tego bloga, Elza, tam się będą pojawiać różne, tam się będą pojawiać różne, różne recenzje, tam się pojawiają, bo już założyłam osta-, założyłam już dwa tygodnie temu, będą się pojawiać różne recenzje, ciekawostki, moje opowiadania związane z Krainą Lodu. Ten blog jest w całości po, po, poświęcony Krainie Lodu, więc kto, jeśli ktoś lubi tą bajkę, a pewnie moich wielu widzów lubi, ja wprost uwielbiam, pewnie zauważyliście po moich filmikach, e, e, e. To ten blog jest dla Was. I jeszcze chciałam powiedzieć, że to jest takie przeskoczenie z tematu, że to jest mm, numer piąty z dwa tysiące dwudziestego i obowiązuje do, od dziewiętnastego marca do ósmego kwietnia. No i teraz już otwieram.
Pierwsza rzecz jest to, jest to płyn do kąpieli, nie mylić żelem pod prysznic, Cherry Blossom, czyli po polsku kwiat wiśni. To jest logo Avonu. Taką ciekawostkę, że, że taka, że, że, że takie właśnie, mm, takie właśnie połączenie kolorów, taki jasny niebieski, różowy, tak trochę mnie uspokaja, bo jakby ktoś nie wiedział, to moje ulubione kolory to liliowy, miętowy, yy, liliowy, miętowy, szary i szary, bo mam lilkę, zobaczcie, tutaj ona sobie siedzi i ogląda świat przez okno. I a także trochę brzoskwiniowy. Nie, a także trochę tylko i brzoskwiniowy. Zawsze jak widzę coś brzoskwinią, to mi się to bardzo chce, chcę to kupić. I swoją drogą chyba naj, następnym filmikiem tak myślę, że będzie pięćdziesiąt faktów o mnie. Bo wielu youtuberów już to zrobiło. I właśnie on jest w takim fajnym kształcie. Jest, on jest w takim fajnym kształcie. Napis Cherry Blossom i Bubble Bath. I to jest taka ciekawostka, to jest właśnie tysiąc mililitrów. Czyli taka ogromna mega giga paka. I to jest naprawdę świetne. A teraz test, jak to, jak to pachnie. Rzeczywiście jak wiśnia. Przypomina to, przypomina mi to czasy, kiedy mama mi śpiewała, ma, mama mi w kąpieli śpiewała, jak była mała, piosenkę o tym, jak Danio, mojej babci Feli, zabrał jogurt. Jogurt Danio. Co ty miauczysz? O, widzi chyba gołąbka. I śpiewa Danio, Danio, wszedł do ogródku babci Feli. Do ogródka. To były piękne czasy, gdy byłam jeszcze mała. Następnym produktem, który bardzo mi się podoba, jest to z Krainy Lodu, czyli jak wiecie pewnie z mojej ulubionej bajki. I tutaj z drugiej części Frozen dwa napis From the Movie Frozen dwa, czyli z filmu Frozen dwa. I ten film będzie obfity w ciekawostki. No i teraz tatę na przykład uczę. Teraz tatę uczę angielskiego, ponieważ on ma wyjechać do Finlandii. On ma właśnie pojechać na wycieczkę do Finlandii, mój tata, z pracy, razem z innymi swoimi kolegami z pracy, ale nie wiem, ze względu na, yy, na tego koronawirusa, to właśnie yy, No i właśnie nie wiem, czy pojedzie, ale, ale tutaj jest właśnie Elza w pięknym stroju podróżnym, chociaż ja i tak wolę białą suknię jej, jej Elsy jako piątego żywiołu. <clears throat> I właśnie mm, liście. Właśnie Elza stoi wokół liści. I szczerze mówiąc, wolałabym z Anną, nawet napisałam post na moim blogu, dlaczego wolę Annę, a dlaczego dzieci lubią Elzę. I to jest kolejny powód, żeby wejść na mój, na mój blog. Ale do rzeczy. Jest to, yy, jest to spray. Jest to spray do włosów przeciwko... Spray ułatwiający rozczesywanie włosów. Bardzo długa, długa nazwa, ale tak naprawdę spray do włosów. I właśnie mama mi go na początku nie chciała kupić, bo na pewno no, nie będzie ci się łatwo rozczesywać. Będzie całe mokre. I mama mi chciała kupić inny. Inne spraye. Nie znajdę. Niestety nie znalazłam tego w katalogu, bo jestem leniem. <clears throat> Ale mama mi chciała kupić tego dla dorosłych. Ja nie lubię produktów dla dorosłych. One są takie nieładne, takie niekolorowe. I w ogóle one mają taki olej w środku. Fuj. To jest właśnie kolejna rzecz, to mgiełka do ciała. Taka maleńka. Mam taką większą trochę z Barbie. Teraz wam przyniosę dla porównania. Co jest za porównanie mgiełka do ciała z Barbie, która już mi się trochę kończy. Crushing Limits, czyli łam limity, którą pokazywałem już w odcinku, co zabieram na wakacje. No i dla porównania ta jest trochę większa, dlatego że ma grubsze opakowanie. I ona jest o zapachu marakui i peonii. Na pewno się nią będę pstrykać. To się nazywa Fruit de Passion, Passion and Pivon. Um, peonia to jest piwonia po francusku. Nie wiem dlaczego. Przecież to są dwa różne kwiaty. Swoją drogą peonia kojarzy mi się z kwiatem, takim dużym kwiatem, w którym mieszkała Barbie, Barbie jako Elina w filmie Barbie Wróżkolandia. Lili, gdzie idziesz? O, grzecznie, kocie.
No właśnie taki fajny, tutaj są narysowane owoce. I to jest z serii Avon Naturals. Jeszcze jest właśnie mm, taki Cocktail Collection, czyli kolekcja y, różnych rzeczy związana z zapachem malina i porzeczka. Malina, czarna porzeczka. A potem jest jeszcze Verb, Verbena, czyli, czyli nie wiem, jak to się nazywa, ale, ale to jest właśnie związane, ta kolekcja jest o zapachu, każdy z tej kolekcji produkt jest o zapachu zielonej herbaty. Dalej. Dalej jest taki oto, to jest taki oto piękny, piękny żel pod prysznic. Avon Senses Hydrating. Jest znaczy Hydrating. Z serii Avon Senses. I moja przyjaciółka Nina, którą pozdrawiam. I to ona mnie zachęciła do zrobienia tego filmiku, bo ja ogólnie nigdy nie robię jakichś filmików makijażowych, czy tam, czy tam hauli zakupowych, haul to jak się kupuję, szczególnie modowych, bo kiedyś robiłam z pet shopami, ale to nie jest, to nie było jednak. To, to był haul, ale, to, ale teraz mm, ja nigdy tak naprawdę nie robiłam związanego z kosmetykami, a teraz zrobiłam. Właśnie Romantic Garden of Eden, czyli romantyczny ogród Edenu. Exotic Fruits and Basil, czyli egzotyczna, egzotyczne owoce i bazylia. To jest napisane z ekstraktami z, z nie znaczy origin, origin to chyba znaczy początki. sto procent naturalności, tak powiem. Jest bardzo fajny w takim różowym opakowaniu. I są dwa do wyboru rodzaje, kremowe i żelowe, ale kremowe to są takie mega słodkie, a jeszcze jest z olejkami. I kremowe to są właśnie mm, kremowe to są, są na przykład jabłko i jabłko i konwalia i to jest na pewno będzie mega słodkie. Ja w ogóle nie lubię jabłek. I dzisiaj opowiadam tak dużo faktów, że połowę już faktów do odcinka pięćdziesiąt faktów o mnie będziecie już mieli. Dalej są dwie perfumetki. Jedna Faraway Rebel, którą sobie ja kupiłam, i drugą, którą sobie moja mama kupiła.
Wam pokażę, co mama robi. Mama sobie ogląda Orbitreki na Allegro, ale nie potrafi znaleźć.
Tak, dokładnie.
Okej, więc przyszła mama i razem będziemy testować.
Czyli ja sobie odpakowałam e, Hair Story z Avonu.
Tak. Hair Story ten.
Zaraz zobaczymy.
Hair Story to reklamuje Agnieszka Dygan i ten, i ten zapach poznany Dzień Kobiet. Co to jest za królik? Um, że promują alternatywy um, y, um, alternatywy do, do, do testów na zwierzętach.
No.
Czyli tak popieramy, popieramy to.
Mm, taki dosyć mocny zapach <clears throat> ten Hair Story.
Nie wolno robić testów na zwierzętach. A ten, a ten właśnie... Nie, jeszcze nie, mamusiu. Pip. A więc teraz powącham mój i się popsikać.
No to
Ja mam Faraway Rebel.
raz wystarczy, wiesz, tak na rękę.
No, rzeczywiście tak jak reklamowali. Um, czyli wanilia, karmel, pomarańcza, jaśmin, jaśmin, jaśmin sambak. Nie, co to jest jaśmin sambak. Ale ogólnie, czy ten perfum ci się, się podoba? Ale ta perfumetka. No to jest, mama sobie kupiła taki Rare Pearl, czyli rzadkie perły. I on po prostu miał na stronie Wizaż złe opinie, że jest mocny, ale mama i tak tego sobie kupiła. Nie.
No, taki jeden z, mocniej, z mocniejszych zapachów. Zresztą ten Hair Story też.
Ja sobie tak zrobię.
Raz wystarczy.
Eee, taki mocny.
No, mocny. Ale no jakieś wieczorowe, wieczorowe pory może być.
I następna rzecz to są dla mamy i taty. E, to teraz pracuję na budowie, bo buduję dla nas dom. Bo tata teraz jest budowlańcem i buduje dom. Jeden jest z kolagenem i elastyną. To jest leczniczy. Napisane Age Restore, czyli taki odmładzający.
Ten nawet ładnie pachnie.
I awokado.
Ten ładnie pachnie.
Mhm.
Mhm.
Tutaj właśnie są te, że są te kremy. Ale mi i tak podoba mi się ten, podoba się ten Faraway Rebel.
Mhm. No, ładnie jest.
Jest po prostu świetny. A zrobię w ogóle takie słodkie zapachy. I popieram to, że Avon promuje alternatywy dla, dla eksperymentów na zwierzętach. Bo nie wolno robić eksperymentów na zwierzętach. One przez to cierpią. Okej, i tu już wszystkie rzeczy nie są z tego katalogu. A propos katalogów. Mama, już mamy nowy katalog!
Mhm.
Zobacz! Co? Co to jest?
A ty to nagrywasz?
Tak.
No to przestań.
Ojeju, nagrałyśmy nowy katalog.
Nagrałeś nowy.
Nagra- nagrałyśmy, tylko dostałyśmy. I moja przyjaciółka Nina płacze, że płacze, że nie ma tych płacze, że nie ma tych starych produktów, na przykład Outspoken, um, Waterfall, czyli ten, czyli taki wodospad, wodospad to się nazywa. I teraz zanoszę te rzeczy do, do, do różnych, do pokoi. To zaniosłam te trzy rzeczy. I taka ciekawostka, mam już, mam już, gdzie mam to mało położyć?
Co?
Tutaj.
Mhm.
Taka ciekawostka, mam już jeden spray do włosów z Vaianą. Bo ktoś nie wiedział, to Vaiana to jest z bajki Disneya w tym samym tytule, Vaiana Skarb Oceanu. Wkładam jeszcze perfumetkę. I ojej, już jest na pęczki wypełnione. A ten na przykład tutaj dam. Ej, może tutaj powinnam to dać. To właśnie jest ta mgiełka. Różne rzeczy. Teraz zanoszę do łazienki. Tutaj te dwie rzeczy zaniosę do łazienki. Tutaj kład. Tutaj go dam. Tutaj dam ten żel. Tutaj ten drugi. I ładnie się prezentują, prawda? I teraz jeszcze te kremy. Tutaj dam do tych kos... A te kremy tutaj, gdzie są pasty do zębów. A perfum, perfumetkę dam tutaj. Tutaj do perfumetek. I teraz wielka chwila, czy rzeczywiście, czy rzeczywiście ten spray pomaga włosom. Podkręcone włosy. Czekajcie, się ustawić. Tutaj tak i wielka chwila. Frozen. A trochę mokry. Czy on rzeczywiście pomaga rozczesywać? No, pomaga. Ta woda tak, tak tym włosom, tym włosom pomaga. A więc A! Pip! A więc polecam. Ktoś się zastanawiał, to to jest mój żel z Vaianą. To jest Vaiana. To jest mało znana bajka, na przykład do porównaniu do Krainy Lodu, ale też warto ją obejrzeć, bo uczy o marzeniach, że warto podążać za swoimi marzeniami. I okej, jeśli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapkę w górę, łapki w górę, a jeśli chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi filmikami, daj suba i dzwoneczka, aby nie przegapić żadnych nowych filmików. A ja się z Wami żegnam i pa!